To jest film oparty o bardzo ciekawy scenariusz. Myślę, że czegoś takiego w polskim kinie jeszcze nie wiem, czy nie było w ogóle, ale ja na pewno takiego filmu nie widziałem.
Pamiętam, że ten scenariusz do mnie chyba w formie elektronicznej dotarł jakąś późną nocą. Ja gdzieś po jakiejś trasie samochodem z Wrocławia czy skądś dojechałem do siebie do Gdańska i tak zrobiłem sobie jeszcze herbatkę taką przed snem i mówię, nie wytrzymałem z ciekawości i otworzyłem ten plik scenariusza. No i tak zostałem do 4 rano. <laughs> Nie mogłem się oderwać, no bo to się czyta po prostu. To jest naprawdę film, który trzyma mocno. Trzyma mocno, tak widza za mordę, <laughs> mówiąc nieładnie, ale na takiej samej zasadzie jak dobry kryminał w czytaniu trzyma czytelnika w napięciu.
Intryga jest namotana bardzo ciekawie.
Znika z sali sądu bardzo poważny przestępca, seryjny zabójca, człowiek, który to lubi robić i potrafi robić, zabijać ludzi. On znika.
A tym samym oskarżony, uprzedzam oskarżonego Raczka. Po raz ostatni uprzedzam oskarżonego.
Zaczynają znikać fizycznie, kompletnie zaczynają znikać ludzie i nie wiadomo, w jaki sposób, kto to robi i w jakim celu.
Od tego momentu komendant główny postanawia sprawdzić, czy znikanie tych przestępców nie jest jednak robione przy pomocy kogoś, kto jest w komendzie, to bardzo wysoko, bo zbyt to jest sprawnie robione. No i od tego zaczyna się film.
I potem szalenie logicznie to się zaczyna odsłaniać, tym niemniej oczywiście puenta jest absolutną niespodzianką.
Kilkudziesięciu największych skurwieli zniknęło bez śladu w ciągu ostatnich 6 lat!
W Polsce, myślę, taki film powstaje raz na parę lat. Że rzeczywiście ktoś zaryzykuje i tak było w przypadku, nie wiem, Jestem Bogiem, tak było w przypadku Wszystko, co kocham Jacka Borcucha, czy Wojna polsko-ruska. Ryzykując, nagle odnosimy sukces. Dlatego, że ewidentnie jesteśmy w Polsce przyzwyczajeni do pewnego typu filmów i wiadomo zazwyczaj, co się wydarzy. Ja czytając scenariusz Sępa wiedziałem, że to będzie zupełnie co innego.
O Boże. Nie no, o Boże, to jest salonowy.
O Boże.
Jest.
O Boże.
Będzie sporo akcji, pościgów, strzelania, bójek.
Ten film może rzeczywiście być pokazywany wszędzie na całym świecie. Jest to film zagadka, film, który trzyma niesamowicie w napięciu.
To jest fajny, bardzo dobry film, przede wszystkim bardzo poważnie traktujący polskiego widza.
Czysta rozrywka.
Ten film trzeba zobaczyć.
Sęp. Zapamiętajcie ten tytuł.
Będzie bal.